Czy Zielona Góra doczeka się zielonych terenów do wypoczynku? Polski Czerwony Krzyż pomaga wybrnąć z wiosennych porządków. Międzynarodowe życie sportowej hali C R S-u. Kronika Lubuska, Kamila Winkler, witam Państwa. Ma być pięknie i zielono, a wszystko dzięki pieniądzom z Unii Europejskiej. Władze Zielonej Góry na początku maja spotykają się z partnerami z Cottbus. Chodzi o polsko-niemiecki projekt, który pozwoli na remont zdewastowanego Wagmostawu. Szacowany koszt kompleksowej modernizacji to blisko sześć milionów złotych.
To jedno z wielu zapomnianych miejsc w Zielonej Górze. Popularny Wagmostaw lata świetności ma już za sobą. Pod koniec dziewiętnastego wieku to miejsce nazywano Doliną Luizy. Piękne tereny zielone i idealne miejsce do wypoczynku. Dziś jest tu brudno i szaro, ale może się to zmienić.
Mamy nadzieję, że na czerwcowym posiedzeniu Komitetu Polsko-Niemieckiego, który rozdaje te środki ze współpracy przygranicznej, będzie można już uzyskać na jedno albo dwa przedsięwzięcia dofinansowanie.
Wszystko dzięki pieniądzom z Unii. Polsko-niemiecki projekt zakłada kompleksową modernizację Doliny Gęśnika i budowę mini zoo przy Ogrodzie Botanicznym. Z początkiem maja zielonogórski magistrat planuje spotkanie z władzami w Cottbus w tej sprawie. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, Niemcy wyremontują park w Branitz, my zyskamy nowe tereny rekreacyjne.
Te dwa projekty są priorytetem dla miasta Cottbus, no dla nas również i jeżeli przychylność komisji będzie, to będziemy mogli pod koniec roku już rozpocząć pracę.
Zielonogórzanie czekają na zmiany, bo jak podkreślają, spacerować niestety nie ma gdzie, chyba że po deptaku.
Za dużo jest chodników, za dużo jest dróg, także nie ma gdzie tak pochodzić i pooddychać świeżym powietrzem, tylko wszędzie są spaliny, drogi.
By się naprawdę przydało takie no, same zwiedzenie tego, tych zwierząt.
Palmiarnia jest fajna rzecz, ale to nie jest w końcu zoo. A poza tym Zielona Góra powinna mieć troszeczkę więcej w ogóle czegoś do oglądania.
Dzięki programowi Europejskiej Współpracy Terytorialnej Zielona Góra mogłaby otrzymać nawet sześć milionów złotych na modernizację Wagmostawu.
czterdzieści trzy szkoły do likwidacji. W województwie lubuskim będzie od września najprawdopodobniej o tyle mniej placówek. Kuratorium pozytywnie rozpatrzyło na razie siedemnaście wniosków. Kolejne albo są przeglądane, albo odesłano je do organów założycielskich, aby uzupełniły dokumentację.
Wnioski o likwidację szkół można było nadsyłać do końca lutego. Już wiadomo, że w przyszłym roku szkolnym na pewno będzie ich o siedemnaście mniej. Reszta dokumentów czeka na opinię pracowników kuratorium.
W międzyczasie może się zdarzyć tak, że w, organy nie otrzymają pozytywnej opinii kuratora, co nie jest wiążące dla organów. Ostateczna decyzja jest po stronie samorządów prowadzących poszczególne szkoły i placówki. Dla nas bardzo istotne jest to, aby w ślad za propozycją samorządu Było widać racjonalne kroki zmierzające do podniesienia jakości kształcenia, więc interesujemy się tym, jaką ofertę w zamian uzyska uczeń w miejscu swojego zamieszkania na rzetelną, dobrze zorganizowaną edukację.
Samorządy wystąpiły do kuratorium o likwidację między innymi osiemnastu szkół podstawowych, piętnastu ponadgimnazjalnych oraz czterech policealnych.
Prawo i Sprawiedliwość składa doniesienie na byłego marszałka lubuskiego Marcina Jabłońskiego do Julii Pitery, pełnomocnika rządu do spraw walki z korupcją. Członkowie PiSu wyliczają decyzję byłego marszałka, który miał faworyzować powiat słubicki, którego były marszałek był starostą, a teraz został dyrektorem nowego szpitala, którego właścicielem jest właśnie starostwo.
Na zarzuty Prawa i Sprawiedliwości były marszałek Marcin Jabłoński ma krótką odpowiedź.
Nigdy bym na coś takiego nie wpadł, stąd też nie zamierzam rozwijać tego wątku, bo wydaje mi się w sposób oczywisty absurdalny.
Absurdalny już nie jest dla członków PiSu i podają uzasadnienie. Marcin Jabłoński był starostą słubickim. Gdy został marszałkiem, jego miejsce zajął dotychczasowy zastępca. Gdy Marcin Jabłoński przestał być marszałkiem, starosta słubicki przekształcił publiczny szpital w niepubliczny zakład opieki zdrowotnej, a Marcin Jabłoński został jego prezesem. Zdaniem Zbigniewa Kościka jest to forma odwdzięczenia się za to, co dla powiatu słubickiego zrobił Marcin Jabłoński, gdy był marszałkiem. I podaje przykład. Duża liczba wniosków nie mających znaczenia ponadregionalnego wpisana na tak zwaną listę indykatywną.
Chcemy pokazać, że w ten sposób, patrząc dalekosiężnie, myślał być może o swojej przyszłości, kiedy przestanie być marszałkiem województwa lubuskiego.
Zastrzeżenia. Zdaniem członków Prawa i Sprawiedliwości budzi także członek Rady Nadzorczej Nowego Szpitala Bożena Osińska, która jest także dyrektorem szpitala w Nowej Soli. PiS dopatruje się tutaj konfliktu interesów.
To są dwa różne szpitale w dwóch różnych miejscach, z różnymi kontraktami, z różnymi zakresami i z różnymi misjami. Szpital w Nowej Soli jest szpitalem regionalnym, pozaregionalnym, nie tworzy żadnej konkurencji dla Słubic i vice versa.
Prawo i Sprawiedliwość opisało całą tę sytuację i chce złożyć doniesienie do pełnomocnika rządu do spraw walki z korupcją. A to, co ich zdaniem wyprawia Platforma Obywatelska, nazywa krótko.
Trudno nie oceniać to inaczej jak stworzenie przez ostatnie kilka lat folwarku, folwarku Platforma Obywatelska lub Platforma Obywatelska Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Pismo do Julii Pitery, pełnomocnika rządu do spraw walki z korupcją, Zbigniew Kościk wyśle jutro.
Ruszyły wiosenne porządki, czyli bardzo gorący okres dla Polskiego Czerwonego Krzyża. Placówki w całym regionie czekają na używaną odzież. Każdy, kto w szafie znajdzie niepotrzebne rzeczy, może je przynieść do siedziby organizacji przy ulicy Jedności dwadzieścia dwa w Zielonej Górze.
W siedzibie zielonogórskiego P C K czuć już wiosnę. Trwa długo oczekiwana wymiana okien. Za kilka dni wszystkie wnętrza kamienicy przy Jedności dwadzieścia dwa zostaną odmalowane.
P C K czeka też na uruchomienie nowego magazynu, w którym będzie składowana używana odzież. Do tej pory ubrania przekazywane przez darczyńców pakowane były w worki i rozkładane na korytarzach w tej kamienicy.
W najbliższym czasie chcemy uruchomić pomieszczenie na, właśnie na, do zbiórki tej odzieży używanej. Będzie tutaj po sąsiedzku pod numerem dwadzieścia pięć, Jedności dwadzieścia pięć, także będzie już, będzie już łatwiej w ogóle, można będzie sobie wygodniej przejrzeć tą odzież.
Polski Czerwony Krzyż liczy na dary od zielonogórzan. Od początku tego roku używanej odzieży nie jest zbyt dużo, ale tradycyjnie wiosenne porządki w szafach na pewno to zmienią.
Być może na święta Bożego Narodzenia ludzie wydali tą niepotrzebną odzież, no i teraz podejrzewam, że, że ta odzież powinna zacząć spływać teraz przed świętami Wielkiej Nocy.
Pracownicy placówki proszą, aby odzież przynosić bezpośrednio do siedziby P C K, ponieważ organizacja zerwała umowę z firmą, która koordynowała zbiórkę w specjalnych pojemnikach rozstawionych w mieście.
Umowa została zerwana. W tej chwili jest to działalność komercyjna tej firmy. Nie ma nic wspólnego z nami, z żadną organizacją.
W ubiegłym roku w całym województwie udało się zebrać ponad dwadzieścia jeden ton odzieży, która trafiła do najbardziej potrzebujących.
Już jutro Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa otwiera swoje drzwi. Będzie można zapoznać się z nową ofertą edukacyjną, zwiedzić instytuty, laboratoria, akademiki, ośrodek jeździecki, a także spotkać się z wykładowcami i studentami.
Uczelnia będzie promować swoje specjalności. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Sulechowie wzbogaciła dotychczasowe kierunki studiów oraz przygotowała nową ofertę edukacyjną. Uczelnia zaproponuje między innymi nową specjalność – winiarstwo, na której poza podstawową wiedzą ogrodniczą studenci będą pozyskiwać wiedzę teoretyczną i praktyczną w zakresie pielęgnacji i uprawy winorośli. Sulechowska uczelnia chce także profesjonalnie kształcić dietetyków, doradców żywieniowych, intendentów oraz przedsiębiorców sektora spożywczego, dlatego też na technologii żywności dotychczasowa specjalność została zastąpiona dwiema odrębnymi – żywienie człowieka oraz technologia i zarządzanie w przemyśle spożywczym. Na pozostałych kierunkach także nie zabraknie nowości. Wszystkich zainteresowanych ofertą sulechowskiej uczelni zapraszamy na jutrzejszy dzień otwarty w godzinach od dziewiątej do piętnastej.
Konkurs L R P O reporterskim okiem rozstrzygnięty. Dwie główne nagrody powędrowały do Lubska. Laureaci konkursu pokazali, że operacja L R P O w ich mieście powiodła się, a lubuskie rewolucje dodatkowo je upiększyły.
Każda z trzydziestu pięciu prac, które wpłynęły na konkurs, była wyjątkowa. Jurorzy musieli jednak wybrać te najlepsze i najciekawiej zaprezentowane. W kategorii gimnazjalistów pierwsza nagroda trafiła do Agnieszki Kowalskiej, która swoje miasto potraktowała jak pacjenta.
Wzięłam to tak, jakby to była operacja, mieszkańcy byliby pacjentami, a dlatego, że L R P O to znaczy Lubuski Regionalny Program Operacyjny.
Wśród uczniów szkół średnich najlepszy okazał się Krzysztof Marcinkiewicz.
Był zatytułowany Unijne Rewolucje i był napisany na styl programu Kulinar, Kuchenne Rewolucje Magdy Gessler.
E, Chciałem, żeby trochę w zabawny sposób wspomnieć o tym, jak ważne są projekty unijne w takim mieście jak Lubsko i że e, te projekty, które teraz się zaczęły, które już są wykonane, są takim przełomem dla historii takiego miasta jak Lubsko, które jest bardzo małe.
Uczniowie musieli wcielić się w rolę reporterów i przygotować reportaż o inwestycjach, które powstały w ich miejscowości dzięki dofinansowaniu z Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego.
Pewnie uczniowie postrzegają pod kątem użyteczności dla nich samych, więc na pewno to spojrzenie jest inne.
Na rozstrzygnięcie czeka kolejny konkurs. W kwietniu poznamy laureatów L R P O w obiektywie.
Ponad cztery tysiące osób dopingowało w sobotę w hali C R S Orły Bogdana Wenty podczas meczu eliminacyjnego do Mistrzostw Europy w piłce ręcznej. To już kolejna międzynarodowa impreza sportowa w zielonogórskiej hali.
To była niezapomniana chwila dla wielu zielonogórskich kibiców, kiedy hala Centrum Rekreacyjno-Sportowego rozbrzmiała Mazurkiem Dąbrowskiego. Pan Grzegorz, zapalony kibic żużla, był oczarowany atmosferą, jaka panowała podczas meczu.
Jak najwięcej siatkówka, piłka ręczna, koszykówka i naprawdę będzie świetnie. Najpiękniejsza rzecz, jak te pięć sześć tysięcy ludzi śpiewa hymn, dla mnie naprawdę rekord świata.
To już kolejna duża międzynarodowa impreza sportowa w Zielonej Górze. W czasie sobotniego widowiska na trybunach zasiadali kibice nie tylko z województwa lubuskiego. Takie imprezy to ogromna promocja naszego miasta.
Ja myślę, że to był strzał w dziesiątkę i dzisiejsza frekwencja, i nie tylko dzisiejsza, ale przecież na mecze i, i koszykówki, i inne imprezy tu się odbywają, to wychodzi na to, że było zapotrzebowanie w Zielonej Górze na taką halę.
Jedna z największych miejskich inwestycji ostatnich lat stała się magnesem przyciągającym nie tylko zielonogórzan. Na mecze Zastalu czy kadry piłkarzy ręcznych przyjeżdżają rodziny z całego województwa. Miasto może być dumne.
Ja się z tego cieszę, że nasza hala zyskuje uznanie, więc tych imprez jest coraz więcej, więc powinniśmy być tylko i wyłącznie z tego dumni.
Wspaniały obiekt to nie wszystko. Przede wszystkim liczy się niesamowita atmosfera, jaka panuje na trybunach. Jak podkreślają zaproszeni goście, to tworzy magię tego miejsca. Lubuszanie udowadniają, że potrafią kulturalnie kibicować.
Tak miło spojrzeć, kiedy ta hala jest pełna kibiców, kiedy ten doping jest taki entuzjastyczny, a wszystkie prawie miejsca są zajęte. To na pewno mm, także jest dobra, bardzo dobra nawet powiedziałabym, rozrywka dla mieszkańców Zielonej Góry.
Wygrana naszych piłkarzy ręcznych to tylko jeden z wielu powodów do zadowolenia z sobotniego widowiska w hali Centrum Rekreacyjno-Sportowego w Zielonej Górze.
Dostarczają skrajnych emocji, wyciskają łzy, pozwalają się zatracić. Tegoroczne Dni Muzyki nad Odrą robią furorę wśród melomanów. Piątkowego koncertu kilkadziesiąt osób wysłuchało na stojąco, bo zabrakło wolnych foteli. Ból w nogach zrekompensowały muzyczne doznania z nawiązką.
Dni Muzyki nad Odrą to w tym roku dwadzieścia dwa koncerty po obu stronach rzeki. Największy kąsek melomani mają już za sobą. W piątek na scenie Zielonogórskiej Filharmonii stanęło niemal sto osób. Oczekiwania i emocje sięgały zenitu.
Wielkiego przeżycia na pewno, wielkich doznań, wielkich emocji, dużo radości, atmosfery no takiej sądzę karnawałowej jeszcze.
Sam skład dzisiaj będzie taki, że oczekujemy czegoś naprawdę pięknego, także liczymy na bardzo udany koncert, na wielkie wrażenia.
Mam nadzieję, że to będzie koncert, którego w Zielonej Górze nie można usłyszeć co tydzień.
Salę wypełniły dźwięki Symfonii Alpejskiej Straussa. Do rodzimej orkiestry symfonicznej dołączyli Białorusini, Niemcy i Czesi. Praca w takim gronie to podobno czysta przyjemność.
Po próbach następowały tak zwane e, ciche zajęcia w grupach, podgrupach e, i, i tak zwana szeroko pojęta integracja. <laughs>
Przed nie lada wyzwaniem stanął dyrygent i dyrektor Filharmonii Zielonogórskiej Czesław Grabowski. Pokierowanie niemal stuosobowym międzynarodowym zespołem nie jest łatwym zadaniem.
Symfonia jest tak piękna i tak wielka i tak trudna, że po prostu nie można nad nią długo pracować, bo ona jest, ona jest bardzo długo forsowna, więc krótko mówiąc trzeba, trzeba było odpowiednio przygotować pracę.
Piątkowa uczta dostarczyła mnóstwa wzruszeń i nie ma przesady w stwierdzeniu, że w muzyce można się zatracić.
No wspaniały, po prostu opowiadamy tutaj sobie ze znajomymi, ze znajomymi, że cudowny, po prostu cudowny koncert. Bardzo się cieszę, że po prostu byłam na nim.
Brzmienie tak dużej orkiestry, zupełnie rzadkość tak właśnie w naszym mieście. Także było to niezapomniane przeżycie.
Potęga brzmienia.
A na do widzenia obietnica, ja tu jeszcze wrócę. Choćby w piątek osiemnastego marca, kiedy w Cottbus w ramach Dni Muzyki nad Odrą dojdzie do spotkania klasyki i rocka.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Kroniki Lubuskiej. Na kolejne zapraszam jutro o siedemnastej piętnaście. Do zobaczenia.